Patrz na to! Przedstawiam wam mój masażer na najwyższym poziomie.
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, me maritare. Figli mia cutterare, mamma mia, pensaccia tu. Se te non
I like to be educated.
Kiedy zaczynamy? Zaraz. Czym pojedziemy?
Hey, true, bet that up for the track.
Czy wiedziałeś, że jeśli o 3:00 w nocy podejdziesz do lustra i krzykniesz 13 razy Krwawa Mary, to przyjdzie twoja matka i powie, żebyś zamknął mordę i poszedł spać?
Gdy masz ponad 40 lat i zdanie „ta noc była niesamowita” oznacza tylko jedno. Spałeś minimum przez 8 godzin, w wygodnej pozycji i jak wstałeś, to cię nic nie napierdalało.
Jak będzie po niemiecku maść na hemoroidy?
Dupen Wazelin.
Jezu. Dobra, a krople na katar?
To będzie Bismarck Stop.
Matko.
No a mówił pan, że wszystkich biorą.
No ale bez przesady, no. Dobrze, a jak będzie prezerwatywa?
Wiem, to będzie Plemnikenhalten.
Co? Dobra, ostatnia próba. Jak będzie po niemiecku plaster na ranę?
Kleistersparen.
Nie, no co pan za brednie wygaduje, no?
Dobra, proszę o ostatnią szansę.
Dobrze, no to może coś prostszego, nie wiem. Defibrylator.
Prąden jeben.
Nie no, proszę pana, my w ogóle nie mamy o czym rozmawiać. No proszę pana, do widzenia, mi pan tylko czas zajmuje, no.